Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Odra Wodzisław w minioną sobotę została kompletnie rozbita na własnym stadionie.
Ósmy dzień października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam bardzo serdecznie Władysława Śląskiego już za chwilkę kolejka numer jedenaście trzeciej ligi, trzeciej grupy.
Lepszy od drużyny Jacka Trzeciaka okazał się Stilon Gorzów Wielkopolski, który wygrał w Wodzisławiu aż sześć do jednego.
Odra Wodzisław pod...
No, zagraliśmy po prostu fatalny mecz. Po raz kolejny tracimy śmieszne bramki. Jako, jako cały zespół temu jest winny. No, ta nasza gra defensywna ostatnio wygląda bardzo słabo, albo wręcz fatalnie, bo praktycznie w każdym meczu dostajemy po dwie, trzy bramki, dzisiaj dostaliśmy sześć, no mamy najwięcej straconych bramek w lidze, więc no wstyd, zażenowanie, smutek, no nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Musimy się wziąć w garść, no bo tak naprawdę zaraz na poważnie wpadniemy w walkę o utrzymanie, no a to po prostu nie przystoi, nie przystoi, żeby, żeby tak grać.
W Wodzisławiu bolesny był zwłaszcza styl i stracone bramki, które padały po naprawdę dziecinnych błędach.
Fatalne teraz zagranie w pole karne, jest bramka numer pięć na listę strzelców.
No dokładnie, tak jak powiedziałeś, nie ma żadnego usprawiedliwienia, no bo pff, nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć, no pierwsza bramka, nie skaczemy, jeden zero, druga bramka, dłuższa piłka, dwa zero, praktycznie z każdym takim wypadem e, gości po kontratakach gdzieś tam śmierdziało. Mówię, no to jest wina jakby całego zespołu gry w defensywie, no bo, bo, bo tych bramek w taki sposób naprawdę juniorski już, no tracimy za dużo.
Drużyna budowana na szybko przed startem sezonu początkowo dawała nadzieję na osiągnięcie satysfakcjonującego wyniku, ale ostatnie rezultaty nie napawają zbyt dużym optymizmem.
Będzie jednak okazja dla gości, jest bramka numer sześć przy dużym szczęściu.
Wśród kibiców coraz głośniej mówi się o zmianie trenera, choć patrząc realnie na obecną sytuację organizacyjno-finansową Odry, na zmianę szkoleniowca raczej się nie zanosi.
Do siatki trafia Olaf Meyer. No, brakuje mi brakuje mi słów, żeby opisać, co dzieje się tutaj w Wodzisławiu.
Michał Gałecki przekonuje, że drużyna dobrze dogaduje się z trenerem Jackiem Trzeciakiem.
Odra przegrywa zero do sześciu.
Jest chemia, myślę, że, że to, to nie jest tak, że, że, że wiadomo, no każdy jest winny, nie, nie można wskazać jednej osoby, no każdy się musi czuć odpowiedzialność, brać za siebie, no my na boisku też musimy wziąć odpowiedzialność za siebie. E, Ja nie jestem od oceniania trenera, dobrze mi się pracuje z trenerem, E, ja jestem tylko od grania na boisku i też mam do siebie pretensje, bo, no bo też mogę dać więcej, jak każdy z nas, bo widzimy, że, że no dajemy ciała na całej linii.
Przed Odrą jednak dwa bardzo trudne pojedynki. Najpierw na wyjeździe zmierzą się z piątą Lechią Zielona Góra, a w kolejny weekend na Bogumińską przyjedzie Polonia Bytom, prowadzona przez dobrze znany duet trenerski Ryszard Wieczorek-Adam Burek, który jeszcze w ubiegłym sezonie prowadził zespół Odry, a teraz, paradoksalnie, może przybić kolejny gwóźdź do arcytrudnej już sytuacji Wodzisławian w ligowej tabeli.
Szansa dla wodzisławskiej Odry, jest bramka na jeden do sześciu. Do siatki trafia Jakub Kuczera, no ale to jest trafienie tylko i wyłącznie na otarcie łez, bo ten występ Odry w dzisiejszym meczu naprawdę bardzo, bardzo słaby.
Mamy jednak nadzieję, że drużyna w końcu zacznie grać na miarę swoich możliwości, co pokazali między innymi w spotkaniu z L K S-em Goczałkowice, Rekordem Bielsko-Biała czy Gwarkiem Tarnowskie Góry. Pobudka panowie, bo czasu coraz mniej. Z Wodzisławia Śląskiego, Drzeniek Kamil, Śląski Sport T V.